Cześć, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie już w czwartym odcinku Zagrajmy w Painkiller na poziomie trauma. Ostatnio pokonaliśmy Nekrogiganta i tym razem spotkamy się w więzieniu. A, oczywiście muszę sobie słuchawki poprawić. Coś się z nimi dzieje, przerywają. Karty są ustawione. Tak, dobra. Te główne, o to mi tylko chodzi, bo one dodają przez całą mapę bonus, a tego nie chcę. Tylko broń bez materiału. Ostatnio tłumaczyłem wam, o co chodzi z tymi bronią z materiałami. Więc sobie daruję to. A widzimy się na mapie. Okej, od razu zaczynamy. Tu kołkownica może sobie nie dać rady za bardzo. Ło! Właśnie o tym mówię. Mam 43 punkty życia. No pięknie, jak na dzień dobry i nie ma czym się leczyć. Zbierzemy ten... O, trochę pieniążków niech będzie. Nie spodziewałem się, że aż tyle wrogów tu będzie. Przepcham tą skrzynkę. Teraz będą zabawy ze skrzynką. Ruszę się. No dobrze, chodź jeszcze. Byciu, byciu. O, dobra. To mi się przyda, ale nie będę chciał już obrywać więcej. Dobra. Jest fajnie. Ło! <laughs> Jak się przestraszyłem. Amunicja. Amunicja zawsze dobra. Trzeba rozwalić... Jezu! Super. Następny fail był. Takie coś może nas rozwalić. Idź, odsuń się! Pyk. Dum, dum, dum. Pięknie. Niech powybucha. Mam spokój. Przynajmniej na razie. Jeszcze... A, shit, gdzie ty jesteś? Dobra, jest, padł. Następny, świetnie. Jeszcze tu jest jeden kolega. No to chodźcie. Was akurat z przyjemnością zaproszę. Trochę złota. No, chciałem wziąć duszę, kurczę, z przyzwyczajenia.
Jest. Na razie jest dobrze. To może być jakieś żytko. Shit, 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 czekaj. O, dobra, przedostałem się. Amunicję widziałem. Też się tam ruszę. Tam coś jest. Aha, to jest to przejście. Dobra. To idziemy tutaj. Oczywiście stopera nie włączyłem. Jest pięknie. Ha, zbroja. I amunicja, dobra. Okej. I tam widziałem też amunicję. Jakąś, tak. Okej. To możemy iść dalej. 19 minut tamto, nie? No kurczę, mam nadzieję, że się da szybciej trochę. Wiecie, co to jest najgorsze? Widzicie to? O. Super, mamy żytko. Tamto to był działko. Było działko. Najwredniejsze chyba z możliwych urządzeń tutaj. Cicho, nie krzycz. Tak cię zastrzelę. Dobra. Jeszcze gdzieś będą te działka. Nawet pamiętam gdzie. O, fuck, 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 idziemy stąd. Dobra. Przyjdą teraz do nas, bardzo dobrze. To jest raczej ta głupota przeciwników. Ja bym czekał, bo i tak muszę ich zabić, tak? I się tu okopał. Czekam na wybuch. Bum. Zabity, świetnie. Gdzie strzelasz? Więc nie muszę zbierać dusz, więc mogę się tak bawić. Ale jak na przykład macie misję... Będzie ta misja chyba następna. Żeby zebrać ileś tam dusz, to już nie jest tak wesoło, bo trzeba każdego przeciwnika gonić, co odpaliłem, no nie. Ale strzelba jest szybsza trochę niż kołkownica. Bo kołkownica daje dużo frajdy ze strzelania. Ale no sprawia spore problemy w ciasnych takich pomieszczeniach. I to jest to. Tu mogę zginąć parę razy, więc przygotujcie się na masakrę po prostu. O fuck! Uciekamy tu. Najpierw muszę się dostać tu. Świetnie.
Okej, chodźmy jeszcze na sam początek, tam też coś powinno być, dokładnie. Otwórz te drzwi. Odpaliłem, odpaliłem, to niedobrze. A są, oczywiście, że są. O mnie by zapomnieli. A, podpalali. Weź kołkownicę. Nie na tym poziomie, dobra? Ileż ich jest, ja cię. Gdzie on jest jeszcze? Jeszcze jeden był. Wiecie, ja go znajdę. Chyba że jest wyżej. A wyżej o tyle głupio jest wchodzić. Tam jesteś. Albo tam, wyżej. Kurczę, to niedobrze, bo jeżeli teraz zginę... Wiecie, może się uda? Dobra. O, spróbujemy tak to załatwić. Raz. Zmasakrujemy ich po prostu, ile tylko się da. Tam też gdzieś się chowa. A tu jest karabinek. Tak? Nie. Oj. No to coś niespotkanego. To tam gdzieś jest karabinek. I zaraz się zdziwię. Dobra, czekamy. Wyżej jeszcze jest, albo niżej? Niżej jest przeciwnik, ale numer. No wejdziemy wyżej. Jak zacznie coś do mnie strzelać, to dopiero będą jaja. Tu coś może będzie? Te skrzynki. A, widzicie. Jest jakaś beczka? Jeżeli będzie beczka, jest beczka. Oczywiście. I ta, dobra. Gdzieś się przepchaj teraz. Dlaczego nie chcesz? Dziękuję. No, chodź, tu znowu będzie odcinek pod tytułem zabawa z beczką. Jep, udało się.
Nie tam. Nie tam. Ach, chodź ty, rusz się, dziękuję. Idź, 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 idzie. Jest skręcasz, kto ci pozwolił? Nope. Przepchamy kawałek, idziemy dalej. Hop. Jeszcze tam na samym końcu było prawdopodobnie. Zobaczymy, co tam jest w ogóle. Ostatnio to przegapiłem. A, weź ty beczka. Parowóz się łatwiej prowadzi niż ciebie. Hold. Żeby tego nie przerobił. Teraz muszę to obrócić jakoś, żeby to wepchać. Dobrze. O. Tacy. Ha, tacy, dobrze. Hop. Tutaj. Zobaczymy, co się stanie, nie? Tak, z czystej ciekawości, bo to jest mocniejsza beczka, więc będzie zabawa. I chcesz powiedzieć, że jeszcze inaczej trzeba było to zrobić? No dobra, fail. Fail. Dobra, możecie się śmiać, <laughs> możecie się śmiać. No nie wierzę. Okej. I tu oczywiście nie mogę się dostać. Nie wiem, czy to nie trzeba wtedy najpierw przepchać tych beczek, potem znaczy tą, potem skitrać. Się teraz nie wydostanę pewnie stąd. Prawdopodobnie tak. Weź mnie, puść ty. Nic, koniec hultaju. O, dobra. Gdzieś tutaj jest jeszcze jeden. Aha, tu, dobra. Teraz na nieszczęście musimy iść tutaj. Ups. Może wybiło poza mapę, byłby problem. I zapis, hurra! To był najtrudniejszy element z tego wszystkiego. Pamiętam, że to jest karabin gdzieś, znaczy to działko. Ono naprawdę nieźle rypie, chyba przeciwpancernymi.
Okej, dobra. Nie wnikam. A tamten był fail, naprawdę. No to hyc. Tu. To wybuchnie. Uj, nie. Dziękuję. A, tu jeszcze jesteś. To luzik. Ci wejdą pod ostrzał. Bardzo dobrze. Tu się nauczy celować. O, i tam jest amunicja. Ups, chyba dostał. To nie to. Znaczy w sumie. <laughs> Jeśli coś tam miał, no to już nie ma. No to jednak nie wybucha. Okej. Dobra, nie wnikam. Hyc. Co do mnie strzelasz? To pozwoli ci ktoś? O fuck. Życie, życie. Dobrze. Idziemy dalej. Na dół. Wypad, wypad, wypad. Dziwne wrażenie, że tu jest karabin. Nie, ale jest ten ćwierć inteligent. Też ktoś tam pukał, za chwilkę wrócę. Okej, sorry, fałszywy alarm. O, cara. Dobra, jakoś grając na jednej słuchawce lepiej mi się gra. W ogóle komentuję, kto do mnie strzela. Tych, małpo jedna. Już? Koniec? Wystarczy? Tak. Mam nadzieję. Nie. Sobie damy już odpoczynek. Naładowaliście go elektrycznie. Koniec! Ja i będę żył! 13 minut, nowy rekord. Zabite potwory. Gdzieś paru potworów nie znalazłem. Musi być jakieś przejście albo sekret. Sekretów oczywiście zero. No teraz nie szukam ich. Budynek opery, o tym właśnie mówiłem. Zbierz przynajmniej 100 dusz. A zebrałem duszę 135, potworów jest 151, czyli od razu trzeba będzie praktycznie każdego potworka gonić na samym początku. Opowiem wam o tym za chwilkę.